Hejka! Yy, nagrywamy dzisiaj vloga, jest ogólnie niedziela i mamy swoje herbatki.
Yes, of course.
Jest dzisiaj trzydziestego listopada,
Listopada, ostatni dzień listopada. Jutro mamy pierwszy.
grudnia, it's time!
I ogólnie witamy was w vlogu z dzisiejszego dnia. Jesteśmy w Warszawie u naszych dziadków. Yy, zaraz wam pokażemy piękne widoczki, tylko że jest taka mgła, że nie widać Pałacu Kultury oczywiście. I y, ogólnie to się widzimy niedługo już w windzie.
No, ogólnie pójdziemy na spacer teraz może, no,
Jesteśmy już, nam się trochę nie chce, bo nagrywamy to jakiś piąty raz.
yy, bo nam cały czas nie wychodzi i pospacerujemy sobie gdzieś.
No. Dobra, to już na pewno ostatni raz to teraz nagrywamy, widzimy się w windzie, pójdziemy na spacer i no, teraz widoczki wam pokażemy.
Tadam!
Tutaj mamy oczywiście piękne kominy, te typowe, a tam gdzieś jest Pałac Kultury, tylko że jest taka mgła, że go nie widać.
Bardzo piękne.
No więc pa, widzimy się w windzie.
Mm.
My już wchodzimy do windy i
I idziemy sobie na spacerek z Polą i Adasiem.
jesteśmy teraz nad kanałkiem i yy,
No i tak, i ogólnie idziemy sobie dalej do takiego parku.
Ja jestem z nimi. Dobra, ogólnie jesteśmy już na miejscu. I w ogóle to mega fajnie wygląda.
Chodzimy po takich schodach.
wchodzimy na górę.
Idziemy na samą górę. Będziemy zjeżdżać ze zjeżdżalni.
Masakra, Jezus.
Mega się boję.
Mam nadzieję, że będziemy zjeżdżały wszystkie we trzy.
Zuzia może sobie jechać, bo ona ma mikrofonik połączony z moim telefonem drugi.
Mam nadzieję, że będziemy zjeżdżały wszystkie we trzy. Ja chcę z wami.
I zaraz flesza włączę, żeby było widać mnie. Dobra.
Ej, zjeżdżamy we trzy.
Nara?
Błagam, tak.
Ale nie. Dobra, ty pierwsza lecisz. Po kolei. Dobra, ja jadę.
Jezus, ludzie. Mam telefon pod opieką jakiś.
Uwaga i...
Uwaga. Teraz ja! Teraz ja! Ej, w ogóle ja zjechałam z tej zjeżdżalni. To jest masakra. Nie. Tak mnie wypchnęło z tej zjeżdżalni.
Dobra, idziemy teraz przez takie coś.
Ej, świeci mi się tutaj na niebiesko?
Tak.
Dobra. Jezu, ja idę za, za Polą, idę ostatnia. Jezu, masakra, Boże, jak to się beznadziejnie chodzi.
Co to jest?
Za panią nie będę.
Mała małpka Zuzia skacze. Jezus, ludzie.
Próbuję jakoś ładnie to nagrać, żeby to jakoś ładnie wyszło. Ale...
Boże, ale... Nagrajmy.
Zuza, czekam na Zuzę.
Stare.
Dobra, i ogólnie teraz idziemy przez takie coś.
Pomoc.
Oh my god.
Ej, pomocy dziewczyny.
Oh my god. Dobra. Dobra, ja idę dalej. Ja nie słyszę Zuzi, ale pewnie wy ją słyszycie teraz na mikrofoniku.
Hania, czekaj!
Dobra.
I to bardzo dobrze.
To ty masz przed nami iść. Dobra, tak. Widać nas pola?
Jezu, ten park, to, ten park jest jakiś... Ej, na górze jest okropnie, szczerze mówiąc, ja dosłownie jakbym nie wyjęła nóg, to ja bym spadła.
Nie, ja tu...
Jezus, jak się tędy idzie w ogóle, masakra. Ej, weź, patrzcie, patrzcie, ja schodzę z Mount Everest. I teraz... Patrz, patrz, ej, Hania, Hania.
Dobra, idziemy dalej. Ej, dobra. Weź to, weź, weź, weź nas nagraj.
Mała reporterka Nela.
Ja pier...
Jezus! Ej.
Dobra, idź dalej. Dobra, i ogólnie teraz
Let's go.
Ej, pomoc.
Przecież ja się zesram. Let's go. Dziewczyny są tam. Ja jestem przed nimi.
ogólnie wracamy. I no i idziemy sobie i zaraz będziemy. Dobra, siema.
Siema. Wróciłyśmy już z tego, co tam widzieliście, z tego spaceru. I mamy kawę oraz herbatę. Kawa.
I herbatkę.
Slay! Więc my teraz lecimy do montowania naszego odcineczka, a tam siedzi Pola. I niedługo będzie obiad, więc widzimy się na obiadku.
Ogólnie zapomniałyśmy nagrać i zjadłyśmy.
Jak jemy obiad i zjadłyśmy już nasz piękny, piękny obiadek, są puste prawie. Jezu, jak Adaś postawił widelec. <laughs> Normalnie dzieło sztuki.
Montujemy.
Montujemy.
Montaż.
Przecież ja się zesram.
Wlatuje kolejna herbatka.
Robimy herbatkę. Tak, ja też już chyba czwarta ogólnie.
No, ogólnie mamy godzinę siedemnasta czterdzieści osiem i robimy herbatę. O, poparzyłam się troszkę.
Chciałam, to mam roller coaster. Uwaga, jaka to będzie. To będzie zwykła.
Slay. Zwykła.
I zrobię Pola taką dobrą. A ty, Pola, chcesz z miodem?
Mm, Mi z miodem możesz zrobić.
Chciałam, to mam roller coaster. Ja mam łyżkę.
No to ja łyżeczkę i pół. Masz do miodu, moja. Więc my robimy herbatę i już jest praktycznie koniec dnia, więc będzie jakoś dużo jeszcze filmików, ale no.
Bajo. Chciałam, to mam roller coaster. Pijemy nasze herbaty.
Pijemy herbaty. Ale słodka, Boże. Jaka słodka.
Jaka słodka,
Moja gorzka.
Jaka słodka.
jaka słodka.
Mogę spróbować? Na siebie moja gorzka.
Mhm. Moja jest troszeczkę.
Moja słodka. A idę spróbować swojej.
Moja najgorzkajsza.
No to jest dobre. Moja jest strasznie słodka.
To jest kwaśna.
Właśnie moja jest strasznie słodka.
No.
Ej, w ogóle wczoraj tutaj leżały, ogólnie tam wczoraj leżało przynajmniej z sześć kubków z wczoraj.
Mm. Wow, i to wszystko po herbacie.
A to było z wieczoru, co nie? Bo my z wieczorem tutaj przynosiłyśmy i piłyśmy. Wczoraj wieczorem wypiłyśmy, każda z nas wypiła po dwie herbaty.
Nie, ja nie piłam herbaty.
My wypiłyśmy trzy herbaty wieczorem? O Jezus.
A, a to jest moja dzisiaj piąta chyba, albo czwarta. Czwarta chyba, no.
Moja herbata to chyba trzecia, ale piłam jeszcze jedną kawę.
Moja czwarta. No.
Ja piłam dwa kakao dzisiaj i to jest moja trzecia.
Nie, zaraz wychodzi.
Zaraz już będziemy wracać do naszych domów, bo jesteśmy, no jak wiecie, u naszych dziadków teraz i zaraz już będziemy się ogarniać do wyjścia.
No i zaraz zobaczycie, jak zakładamy buty, jesteśmy w windzie.
Jak jedziemy autem i takie tam.
No i to wszystko, no zaraz zobaczycie. A więc no.
Cztery szoty mam kamikadze. Ja za to nie poradzę, że kocham, to dobrze dziś nie prowadzę.
No i jeszcze tak sobie pośpiewałyśmy, ale przyszedł czas, żeby się pożegnać. Pa dziewczyny. Pa. Ogólnie, jak widzicie, ja już jestem w swoim domu. Przed chwilą się pożegnałyśmy, tak jak widzieliście. I ogólnie ja idę się zaraz kąpać i się ubiorę w piżamę. I poprosiłam dziewczyny, żeby też nagrały. I no i w sumie tyle. Jutro mam na szczęście na dziewiątą godzina dłużej chociaż. Ym, no jestem już spakowana, już wszystko zrobiłam.
Ja właśnie się rozpakowuję od dziadków, jak możecie sobie tutaj zobaczyć. I ogólnie to właśnie, właśnie tak się rozpakowuje tutaj wszędzie. No.
Więc tak wygląda mój wieczór.
Ogólnie już się wykąpałam. Wczoraj myłam głowę, więc się już nie myłam. Jutro, ym, jutro myję głowę. No i ogólnie zaraz będę zmywała jeszcze makijaż i robiła skincare. I ogólnie już się przebrałam w piżamę, wykąpałam. I nie mogę znaleźć y, tych w ogóle spodni od tego, więc wzięłam takie jakieś różowe. No i tyle, no. Z- zaraz zobaczycie jeszcze co u Zuzy.
Siemanko, bo nie wiem, co mam powiedzieć. Uczę się teraz do muzyki, yy, do sprawdzianu. Nie zamierzam na to poświęcić więcej niż piętnaście minut. Dzisiejszy, dzisiejszy dzień mi mega zleciał w ogóle super. Niestety weekend już mija, więc trzeba zejść na ziemię. O Jezus, jak ja tego nie lubię. No i niestety musiałam się pożegnać z Hanią, no wiadomo, Pola jest u mnie w domu, no bo mieszkamy razem. Ale Boże, no. I będę niedługo robiła jakiś skincare i przybiorę się w piżamę i będę niedługo spała, żeby się obudzić jutro do tej szkoły obsranej. No ale będziemy jutro też wracać autobusem, ale nie mówimy o jutrze, bo dzisiaj jest dzisiejszy vlog, więc jeszcze możliwe, że się z wami dzisiaj zobaczę, więc na razie papa.
Ale zaraz wam coś jeszcze pokażę. Na koniec dnia dostałam prezent od rodziców. W ogóle w sumie to nie taki prezent, ale dostałam przedłużacz do pokoju. Zaraz zobaczymy, czy działa. Ale przedłużacz jest taki. Tu są takie specjalne ładowarkę. Tu można podpiąć kostki, a tu go się włącza. Zobaczmy, czy działa, moi drodzy, bo w ogóle mega fajnie, już chciałam przedłużać mega długo do pokoju. Pasuje jak ulał, moi drodzy.
Dobra, ogólnie robimy skincare. I pierwsza rzecz to taki tonik z Ziai. Druga rzecz to takie mleczko z Blindboxa. I taki kremik też z Ziai. Dobra, jeszcze włoski. I jeszcze Zuza wam się chce pochwalić swoją kolekcją kosmetyków.
Ogólnie otworzyła się lekka dupa, ponieważ widzicie, to jest całe pokryte takim fioletowym, to przez to, że tutaj otworzył mi się szampon. I teraz mam całą kosmetyczkę w tym szamponie. No cóż, trzeba to jakoś ogarnąć.
Dobra. Takie perełki do kąpieli. Kula do kąpieli taka. Ona jest w ogóle z brokatem. Potem mamy watę cukrową. I mam taki kremik, oczywiście go testowałam. I taki malutki ziaj. No i zgadujmy. Naleję wodę. Wrzucamy.
Ja ogólnie sobie na razie leżę i montuję sobie ten film.
Wrócę do...
Ym, zaraz zjem jeszcze jakieś kanapeczki, zrobię sobie jakieś dobre kanapeczki.
Ogólnie to ja już się wykąpałam.
Peczki.
Dobra, tam jest z tyłu Pola, ona robi jakąś pracę. Pakuje paczkę na Vinted, bo ktoś zamówił takie mebelki, więc, więc ja je teraz pakuję i to chyba moja ostatnia taka czynność na ten dzień.
Ogólnie ja sobie teraz jeszcze coś oglądam, ale nie, nie miałam chleba. Miałam jakiś zeschnięty coś tam, więc wziąłem sobie takie ciastka. Takie jeszcze zostały takie z imprezy, bo mój brat miał piętnastkę ostatnio i ym, no i w sumie tyle, ja coś tam sobie oglądam i już idę spać, więc już koniec tego całego vlogu i bye!
Pa!